Dobry wieczór. Jesteśmy u Maćka Postępskiego, jak już pewnie zdążyliście się zorientować. Tak, mea culpa, znowu troszeczkę daliśmy ciała, jeśli chodzi o materiały dotyczące smerfzetki, ale Maciek miał zasłużony urlop, poza tym wyszło trochę więcej niż było zaplanowane. Wcale się tym nie martwię, bo po pierwsze to samochód używany, a wiadomo, samochody używane mogą być lekko szpachlowane, mogą być lekko uderzone, no cokolwiek może się z nimi dziać, w końcu są jeżdżone. Natomiast warto się zastanowić, czym się różni samochód lekko uderzony od samochodu, który się nie nadaje do eksploatacji. I tutaj chyba najprościej powiedzieć tak, jeżeli jedziecie na rowerze i spadniecie z tego roweru, kurtka się wam podrze, jesteście lekko obici, no ale co, siniaki zejdą, kurtkę można wymienić, jest wszystko ok. Ale jak już złamiecie nogę, złamiecie rękę, no to ślad pozostaje. I właśnie chyba w podobny, analogiczny sposób należy podejść do samochodu. Poszycia zewnętrzne samochodu można wymienić, można je pomalować drugi raz, można je podszpachlować, ale gorzej jak elementy konstrukcyjne są trafione. A jak jest w przypadku naszej niebieskiej? Chodźcie.
Cześć.
Siemanero.
Siemanko. Siema wszystkim i tobie. Cześć. Siema.
Maciek, <laughs> no dupka wstawiona.
Tak, dobrze, po kolei.
To może inaczej.
Może tak po kolei, tak.
Po kolei. Ja tego człowieka zostawiam, ty wyjaśnij, co było zrobione, a później pogadamy, bo jestem bardzo ciekawy paru rzeczy.
Dobrze, dobrze. Ja byłem na urlopie, co prawda, ale chłopaki dzielnie pracowali. Zobaczycie pewnie na przebitkach, cała tylnia ściana została wyjęta z dawcy i przespawana tutaj wraz z wyciągniętymi podłużnicami i częścią podłogi. Ta podłoga, tutaj w tym rejonie ta podłoga była pofalowana. I tak naprawdę nie chcieliśmy tego klepać, nie chcieliśmy tego mucić. Po prostu wypunktowaliśmy w miejscach oryginalnych podłogę i wspawaliśmy ją z powrotem. <clears throat> Drugą oczywiście, prostą. Następnie auto zostało przygotowane do zabezpieczenia antykorozyjnego. Mamy położony epoksyd i ten epoksyd sobie teraz schnie. Będzie sechł jeszcze 2 dni. Następnie te wszystkie łączenia zostaną zagumowane i dopiero zostanie to przygotowane do podkładu. Reszta samochodu, no jak zawsze coś tam wyszło. I tak samo powychodziło na przykład tutaj w tych rejonach pod uszczelką, gdzie się brud zbiera, wyszła rdza. Zostało to też zabezpieczone, zrobione. Tutaj też jakaś rdzawka wyszła na dachu, też żeśmy to zrobili. I auto, tak jak widzicie, zostały drzwi zdjęte. Jedne drzwi są tutaj i zaraz będziemy je omawiać. Kolejne drzwi są w komorze razem z maską. Tam jest położony już na nie podkład, bo ta maska została przygotowana. Mam zdjęcia, niestety tylko z tego, nie mam filmu, ale zobaczycie, jak ta maska była przed lakierowaniem. Stan bardzo podobny, jakiś tak powiedzmy bardziej jak do tego błotnika, gdzie wiadomo, że <clears throat> jeżeli są odpryski od kamieni, takie jak na przykład tutaj mamy odprysk, to on już zostaje zeszlifowany i wtedy ten lakier zostaje przetarty.
Oczywiście będzie to też zabezpieczone antykorozyjnie, a później będzie na to położony podkład. Tylko że troszkę inną technologią niż tamta technologia, bo tam była goła blacha, tutaj nie ma gołej blachy, jest tylko malutka przecierka. Będziemy korzystać z podkładu reaktywnego, na to będzie szedł podkład akrylowy i mam nadzieję, że jutro to nastąpi i będziemy mieli skorupę, czyli mam na myśli dwa błotniki, dach, dwa błotniki będą już w podkładzie. Może uda się jeszcze skończyć tamte drzwi i wtedy to wszystko też wyląduje w podkładzie. Tak to mniej więcej przez te 2 tygodnie zeszło. Oczywiście wstawienie tylnej ściany zajęło około 10 dni roboczych, czyli wyciągnięcie całego tyłu, ustawienie podłużnic, wyciągnięcie starej ściany, wypunktowanie ściany z dawcy wraz z okularami, ponieważ ten, może przejdźmy, ten okular był prosty i on nie jest, <clears throat> jest tylko część wstawiana, natomiast z tej strony tutaj to było pognite i ten okular został wstawiony cały, czyli ta jest część nowa, ta jest część nowa, ta jest część nowa. Nie sugerujcie się jakimiś tam niedoskonałościami, bo to jest tylko zabezpieczenie antykorozyjne, także na to dopiero przyjdą wszelkie warstwy i będziemy to wyrabiać. Klapkę mam zdjętą, bo pokazał wam, bym się pochwalił, jak się teraz pięknie klapka zamyka i jak ładnie pasuje. No ale niestety <laughs> nie uda się. Ten błotnik, który był złamany, tak naprawdę bardzo ładnie wyszedł do przodu, wystarczyło go tylko złapać. Oczywiście on jest teraz cały w ciapki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przyjdą warstwy wyrównawcze, szpachlówki nie jest dużo. A właśnie, masz miernik? Bo przywiozłeś miernik, nie? Dawaj, bo ja chcę go zobaczyć. I ja mam też jakiś tam miernik, ale chcę zobaczyć twój miernik.
Patrz, panie. XXI wiek.
No właśnie, to jest XXI. No widzisz, bo ja mam taki, że tylko pokazuję.
I pokazuję ci nawet szpachlę.
No, 400.
Widzisz, pisze szpachla.
Szpachla. A weź, bo on był najbardziej złamany tu, to on tutaj wyszedł pewnie. 3, no to jeszcze w normie. Tutaj zobacz, no na końcu 280. No tutaj jest, no bo to jest oryginalny lakier, nie?
Haha.
Wiecie, tak naprawdę my się grubościami za bardzo nie sugerujemy przy naprawach, no bo wszędzie są jakieś odpryski, jakieś uderzenia, jakieś tam...
Chwila pauzy, ja się sugeruję, Maciek, zaraz skończysz. Ja chcę tylko pokazać, bo może na blacharce się nie znam, ale pewne rzeczy, tak jak konstrukcja nadwozia, powinny być raczej w oryginale. No to dobrze świadczy. I teraz proszę, to jest, nie wiem jak to się nazywa fachowo, weź mi powiedz.
To jest wnęka, dokładnie jest to wnęka tylnej klapy.
Pokaż, Brian, patrz. 30 mikronów. To jest pryśnięte. Tu nigdy nie było lakieru, tu nigdzie nic się nie działo.
No, oryginalnie go tutaj nie ma. <laughs>
No, raczej oryginalnie tak. Chociaż wiesz co, wiesz, że nowe auta to mają na zewnątrz tej grubości, ale to już temat na inny odcinek. Weźmy sobie tutaj, to jest... O jest, tutaj jest tylko napylone, no.
To jest napylone tylko, żeby przykrył kolor, nie?
Ha! To jest dosłownie, ale o czym to świadczy? O tym to świadczy, że tutaj nie było żadnej ingerencji.
Żadnej ingerencji.
42 mikrony tutaj.
No.
50, no tak, no generalnie
Rewelacja. Dach, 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 który przy byle rolce, przy byle dzwonie, cokolwiek się dzieje, nie? 57.
no, oryginał wszystko, nie?
58.
No. Dlatego, tak jak mówię, widzisz, ja się nie sugeruję grubościami, bo jak coś odnawiasz, no to siłą rzeczy musi być albo trochę szpachli, albo musi być, bo zawsze, nawet jeżeli cynujemy, tak? Mamy... Dobra, Forda mam przykrytego. Nawet jak cynujemy, <clears throat> to gdzieś te nierówności powstają. Okej, można to wyszlifować na gładziutko, wszystko super, ale przychodzą warstwy antykorozyjna, podkładowa, jedna, druga, czasami, więc to wszystko wynika z tego, że potem jest 400 czy 500, ale jeżeli jest cała dokumentacja tego samochodu, to wiemy, co mamy. Dobrze, Zetka. Drzwi, całe ranty pouderzane, więc tutaj zostało wszystko w tym rejonie. Akurat te drzwi zostały wydarte do zera. Na to, ponieważ pojawiły się od razu plamy czystego metalu dość w dużej kwestii, więc został położony na całość antykorozja. Tutaj była wgniotka, ona jeszcze nie jest skończona, bo nie jest skończona, jest na razie raz przyszpachlowane tak naprawdę, trzeba to jeszcze wyrobić. I to będziemy mieli już tutaj tą wgniotkę załatwioną, drzwi poza tym są proste. Ogólnie jest dość ciężka linia, jak to mówią, bo linia idzie tak. Raz, że idzie tak, no a dwa, jakby ten moment, więc jak się spojrzy, to ta linia idzie pod takim łukiem tutaj, no jeszcze jest załamanie, nie?
Nie wiem, o czym ty do mnie mówisz, ale wierzę ci na słowo.
No zobacz, nie, no zerknij, jak spojrzysz na nią, to zobacz, ta linia, ale
Stary, ja musiałem korepetycję z ZP-ów brać, więc wiesz.
stań sobie metr dalej, nie z bliska, więc normalnie stań.
No. Ale to jest, no.
Widzisz? I teraz ona idzie takim łukiem, widzisz?
No. Tak.
Ten punkt z tamtym punktem się zgadza, ale ten punkt jest wyżej.
Oho. No to wszystko trzeba ładnie tak.
No tak, no a ty masz, wiesz, takie... No bo to wiadomo, obicia.
Mhm. Dasz radę, dasz radę.
No już to jest gotowe, także nie ma problemu. Chodźmy zobaczyć. Dzięki temu, że teraz nie ma chłopaków, to oczywiście są podstawiane jakieś tam klapa. Może nie dotykajcie, uważajcie, bo to jest świeże epoksydu. No tutaj jest identycznie, te drzwi już są skończone, no i maska też jest już w podkładzie, nie? Więc teraz <clears throat> musimy też do końca omówić, bo ty będziesz chciał wyszlifowany czy przelakierowany, bo też tego żeśmy w sumie nie ustalili.
Wiesz co? To ja muszę się zadzwonić, ale generalnie wystarczy w podkładzie, żeby był. I najlepiej tylko, bo po podkładzie też go wyszlifujecie chyba, nie? Tak wstępnie.
To tak, żeby był po podkładzie lekko wyszlifowany. I tyle.
Bo oni potrzebują największe odbicie i najwięcej kurzu, żeby było najwięcej, żeby się światło się nie załamywało.
Tak, żeby się światło nie załamywało.
Dobrze, to ja już wiem, o co chodzi, jak to zrobić, żeby było ok.
A, bo jeszcze wy nie wiecie. Właśnie. Temat jest tego typu, że Smerfzetka będzie miała indywidualnie zrobiony body kit w postaci dodatkowych splitterków, dyfuzorków, poszerzek delikatnych i tak dalej.
Jak?
Ponieważ nie będzie to nic gotowego, zostanie to wymyślone. Żeby to zrobić dobrze, pojedziemy do Poznania. Smerfzetka zostanie zeskanowana specjalnym urządzeniem 360 stopni, tak, czat.
To jest czad w ogóle. Mhm.
Do tego graficy i tak dalej wymyślą te elementy, a później w ankiecie to wy zadecydujecie, którą opcję wybierzecie.
Bierzemy.
Właśnie, którą opcję bierzemy.
Zanim to nastąpi, ja jeszcze muszę zrobić zderzaki i całą resztę.
No dobra, to nie przeszkadzamy.
Dobra, wrócimy jeszcze do auta.
Voila!
Dokładnie. Teraz tak. Jeśli chodzi o tylną klapę.
No właśnie, bo tu jest problem.
A czy nie jest problem, tylko no nie będziemy jej mucić tej klapy, bo teraz tak, widzisz, ona jest tutaj pogięta.
Pełno takich dziobów ma.
Ma takich dziobów, widzisz, że światło się krzywo odbija.
Mhm.
To trzeba by było wszystko z poterem wyrobić, ewentualnie zalać cyną. Tutaj też jest bardzo podobnie. Ja nie będę męczył tej klapy, skoro klapę kupisz za 350-400 zł z szybą na gotowo, rozumiesz? Ja ją tylko przelakieruję z jednej i z drugiej strony, żeby była w kolorze i tak naprawdę tyle.
Nie no, bez sensu.
Bo ja i tak będę lakierował wszystkie elementy i skorupę osobno.
Czyli klapę trzeba zamówić, po prostu.
Tak, klapę trzeba zamówić, bo jest to bez sensu. No, myślę, że właśnie, dokładnie tak.
Może ktoś z Was ma leżącą, ładną klapę, to...
Bardzo chętnie może być bez szyby, może być bez znaczków, bez tapicerki, bez niczego, może być goła klapa, chyba że ktoś ma kompletną.
No. Bo rozumiem, że wyprowadzanie tego tutaj przy tym załamaniu i tak dalej to jest po prostu bez sensu. To jest robota głupiego.
To nie o to chodzi, nie o to chodzi, wiesz, jakby jak mam kupić klapę za 400 zł, a samemu to robić 2 dni, żeby ta klapa idealnie wyglądała, potem przyjdziesz z czujnikiem i będzie 700, no to totalnie bez sensu, bo tutaj jest profil podwójny, trzeba by było to podciągać z poterami wszystko, a poza tym te wszystkie klapy, co jest tak, te wszystkie klapy, co jest dość...
Bez sensu. Ja wiem. Bez sensu. O, no to widać z tej strony. No. Zobacz, Brian. Tutaj nie wiem, czy zobaczysz takie załamanie światła.
To trzeba pod kątem ciężko będzie, bo to jest ciężki kolor.
No.
Ale wiesz, co jest fajnego? Że te wszystkie klapy, które są, mają już oryginalnie zamontowany spoiler.
No.
I to się wiąże z wieloma kwestiami, bo tutaj jest profil zamknięty i są dziury, ale te dziury są za małe, a tam, gdzie jest oryginalna klapa, podejrzewam, że to wszystko będzie większe.
Czyli jak będziemy montować skrzydełko, to tylko pod te mocowania.
Później
Picobello, wszystko rozumiem.
tak jak być powinno, rozumiesz, o co chodzi. Więc żeby nie wiercić, nie cudować, nie, z tym się nie chrzanić, to wszystko będzie już wtedy oryginalnie. Zdejmie się tylko tamtą lotkę i zamontuje się coś porządnego.
Dla mnie super.
Także tak, jesteśmy na tym etapie. Myślę, że realnie Realnie dzisiaj mamy
Dzisiaj mamy czwartek, kiedy...
czwartek, to będzie, czekaj, myślę, że koniec przyszłego tygodnia, inaczej, około 10 do 12 dni roboczych, ty powinieneś ode mnie wyjechać.
Laweta i Poznań.
Tak, laweta i Poznań, nie?
Tak. A później wracam do ciebie, jak oni zeskanują, oni sobie będą tam robić, a my będziemy tutaj kończyć.
Tak, ja się zastanawiam nad tym, bo oni na pewno nie będą chcieli odblasku, tak jak powiedziałeś, oni nie lubią światła, więc ja coś wymyślę, żeby to było fajne, bo dam im puder po prostu.
Mhm.
Zobacz.
Cukier puder?
Tak, cukier puder, poczekajcie chwilkę.
Ten to ma pomysły. Ha!
Zobacz, jest takie fajne coś.
Mhm. Ty weź tyle cukru mi. <laughs>
Cukier chudne, nie gadaj, chudne. Jest takie coś, nazywa się to puder lakierniczy.
O.
I zobacz, teraz to jest fajne.
Wygląda jak pasta do butów.
Nie zmarzysz tego za łatwo.
Aha.
No oczywiście na ręku zostaje, nie?
A się rozumie? Fajne.
Ale teraz widzisz, jak matujesz na przykład, czy szlifujesz, to od razu wychodzą ci wszystkie nierówności.
Matujesz.
I wystarczy, że na przykład weźmiesz sobie kawałek, znaczy kawałek, no. Pam, param, pam, pam.
Ale mi się to auto podoba.
No ładne jest, no.
Naprawdę, jak ono mi się podoba.
Bo jest po prostu ładne. Zobacz, bierzesz kawałek papieru i teraz na przykład, no oczywiście, że to się robi na długim klocku i tak dalej, i tak dalej, ale robisz rant, nie?
Mhm. Okej.
I od razu widzisz, czy jest prosty, czy nie.
Wychodzą ci wszystkie załamania.
Wszystko ci wychodzi, wszystkie załamania ci wychodzą. Ja im to w takim pudrze, myślę, zostawię. I wtedy będą mieli fajny samochód. Musisz zadzwonić się zapytać.
Ja myślę, że to będzie ok.
Tak, natomiast też na przykład ostatnio w ogóle panowie mistrzostwo Q&A, 2 godzinki. <laughs> Obejrzałem.
Tak, wiesz, ile było wycięte jeszcze?
No, <laughs> podejrzewam, ale obejrzałem całe.
Bardzo dużo.
I na przykład, nie wiem, czy chcesz, ale możemy powiedzieć, jakie są na przykład koszty zrobienia takiego samochodu.
Ja myślę, że widzowie będą bardzo wdzięczni.
Nie ma problemu, więc to jest bardzo szybki rachunek. Przyjeżdża auto uderzone tak, jak było uderzone, tak? Części jakby nie moja kwestia, bo to można z odzysku, tak jak dostaliśmy tą karoserię na przykład albo coś.
Mhm. Dziękujemy za tą karoserię, bardzo się przydała, naprawdę.
Bardzo dziękuję. Tak, bardzo się przydała. <laughs> Dużo rzeczy z niej żeśmy zabrali.
To...
I teraz zobacz. Blacharz siedzi tutaj 10 dni.
Mhm.
Lakiernik w tej chwili, dwóch lakierników robiło 2 tygodnie, czyli 10 dni roboczych.
Tak? Mhm.
Zejdzie jeszcze 10 dni roboczych, czyli będą robić około miesiąca.
No bo to miesiąc, 21 dni roboczych ma miesiąc.
Mhm.
Czyli powiedzmy, że nawet jeden lakiernik mega sprawny zrobi spokojnie sobie przez 20 dni roboczych, czyli mam na myśli przygotowanie do lakierowania, zabezpieczenie antykorozyjne, przygotowanie do lakierowania, lakierowanie, polerowanie, tak? Bo to też, to już robi blacharz, tak?
Mhm. Złożenie, rozłożenie, to co?
No ale on tutaj złożenie będzie miał z 2 dni, będzie składania wszystkiego i tak dalej, i tak dalej.
Aha, okej.
Sam koszt człowieka jakby w firmie, no to wiadomo, tak? Jest tam jakaś podstawowa pensja, powiedzmy, że miesiąc ci wychodzi koło 8 tysięcy z opłatami. No bo to tak wychodzi.
Mhm.
Jakby nie ma się co te. Więc tutaj masz 8 tysięcy, do tego dokładasz blacharza, który pracował pół miesiąca, czyli dokładasz spokojnie te 4 tysiące, tu już masz 12 tysięcy, do tego dochodzi ci materiał za około 2000, no 3000 zł na taki samochód, to już jest 15 i teraz ja pokryłem raptem pracownika i materiał.
15. Mhm.
A gdzie sprzęt, gdzie prąd, gdzie podatek od lokalu, gdzie wszystkie, jakby cała amortyzacja, nie wiem, no głupie ciuchy, jakieś...
Wiem, o co chodzi.
Wiesz, o co chodzi? I teraz tak, i teraz jeszcze na końcu chciałbym, żeby mi zostało 1000 zł.
No, czyściwo do rąk, cokolwiek, no. No tak, na czysto. Jak już zapłacisz chłopakom, tak.
Tak, że za to, że generalnie ja ich tu przyszedłem, przypilnowałem, powiedziałem, nie wiem, sam zrobiłem, czy coś tam, rozumiesz?
To później dlatego tyle ulepów jeździ.
Chciałbym na I wychodzi 20. I teraz ludzie mówią, no jak, 20 za zetkę, że ona warta jest 20.
O.
No tak, nie? Tylko, no tam, wiesz, no, zaokrąglamy, tak?
No dobra, wiemy, o co chodzi.
I warta jest 20, jak to można, to bez sensu coś takiego robić. No niby tak, niby nie, bo teraz jak ja ci ją przelakieruję i wypoleruję, bo załóżmy, kupujesz taką zetkę.
Tak.
Może być nawet pognita, bo jeden pies.
Kupiłem nawet dwie. <laughs> No.
<laughs> Kupiłeś nawet dwie. Kupiłeś taką zetkę. Tam w zaokrągleniu zapłaciłeś 2 dychy, tak?
Mhm.
Bez tam kosztów tych wszystkich innych dookoła, nie liczę tego.
Ja.
Kupiłeś samochód za 20 tysięcy. U mnie zostawiasz 20 tysięcy.
40, no.
I co? Za taką zetkę, wiesz jak wychodzą ode mnie auta. Ja za takie auto nie zostanę 4 dych.
Dostaniesz. Mhm. Jeszcze pokażesz historię, wszystko.
I potem... Tak, dokładnie. Jest wszystko, jest cała historia, timelapsy, tak jak, nie wiem, robimy BMW, czy będziemy robić Subaru, czy robimy Alfę, czy te wszystkie samochody tutaj stoją, to wszystko działa tak samo. Wszyscy dostają cały materiał. I potem na przykład pytania są, bo też był odcinek przecież o Maździe u mnie na tym.
Mhm.
I też pytania są, no dobra, jakie są koszty? No i to potem to wychodzi. Że to nie jest tak, że ktoś przyjeżdża i jeżeli kto... Nie chcę nikogo absolutnie obrażać, ale jeżeli ktoś mi mówi, że auto przelakierował za 10 tysięcy, Dobra, może ktoś to zrobił za darmo w szopie, bo czy ktoś ma komorę, czy szopę, to nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś trzyma czystość, będzie ok. Będzie najwyżej dłużej polerował. Ale materiał na samochód, sam materiał, po bardzo dobrych rabatach to jest 3-4 tysiące.
Na całe auto.
Mówimy o samej bazie i klarze, tak? Plus tam jakieś podkłady, zabezpieczenia antykorozyjne, jakimiś miejscami. Nie mówimy o takim, że na przykład, nie wiem, ja bym musiał go całego zrobić w epoksydzie, tak? Mówię z zewnątrz i wewnątrz, tak? Bo nie, bo tutaj epoksydu zejdzie 10 litrów i ja potrzebuję na to z 800 zł. <laughs>
Mhm.
Także jak pytaliście o koszty, to mniej więcej koszty właśnie takie są. I oczywiście, że no my współpracujemy barterowo i wiemy, jak to działa i znamy się, nie wiem, z 15 lat, to nie o to chodzi, ale jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, to właśnie tak to mniej więcej wygląda.
I tutaj też jest odpowiedź na pytanie, czy warto reanimować ulepa.
Tak.
Jeżeli tak nieduże, na pierwszy rzut oka, uszkodzenie lekko tylnej ścianki, przywrócenie karoserii gdzieniegdzie wniotki, mniej więcej tyle ma kosztować, to teraz zastanówcie się, ile by pracy było przy ulepie, żeby go tak naprawdę wyprowadzić na ludzi, przepraszam, na samochód.
Dokładnie, no nie, oczywiście. Nie, no to jest... No tak, natomiast też trzeba wziąć to pod uwagę, że przecież jeżeli wszystko zależy od wartości auta.
No, jak masz auto za 300 tysięcy, to warto 50 zrobić.
Zobacz, BMW nie jest, może nie to, że jest lżej, ale też nie jest lekko dotknięte, tak?
No.
Nie jest lekko dotknięte, ale zobacz, BMW ma wartość 120 tysięcy.
Oczywiście.
I teraz zakup takiego BMW za 40 i wpakowanie w niego 50, to dalej ma sens.
Panie, ale to będzie wartość niemierzalna w tym samochodzie, bo to będzie jedyna taka. Jedyna taka.
Okej, to jest zupełnie inna kwestia.
Zobaczysz. No, ale wiem, no wiem, do czego pijesz.
Chodzi o to, że ulepa, jasne, można by było zrobić, gdyby był wart z dwie stówki.
No.
No to wtedy okej, ma to jakiś sens, jakiekolwiek działania. A tak to...
Smerfzetka jest zdrowa, w elementach, w których powinna być zdrowa.
Dokładnie.
Jest zdrowa. Widziałem w komentarzach, że ktoś, jak wysłałem takie zdjęcie, wiesz, jak ty stoisz, a tutaj lekko szpachel tam, co skubałeś, to ludzie, o Boże, szpachel, następny ulep.
Mhm. Tak.
Nie, słuchajcie, naprawdę nie bójmy się szpachlu, podwójnego, potrójnego nawet lakierowania elementów w autach używanych.
Oczywiście, że tak. No.
Jest to normalne. Nawet powiem co więcej, ludzie nie zdają sobie sprawy, jakie auta kupujecie nowe w salonach.
Nie, ja w ogóle się nie wypowiadam na ten temat.
Ja tylko mogę powiedzieć tak, czasem naprawdę wasze auto wzięte na 10 lat kredytu albo 5 lat leasingu, jakbyście miernikiem zmierzyli, to byście się bardzo zdziwili.
Tak.
Dlaczego? W transporcie, na parkingu, no i później te samochody, one nie są, nie wiem, gorsze, nie są niebezpieczne, one są pełnowartościowe.
Szkody transportowe, przy przestawianiu.
Minus może być taki, że jak się później ma szkodę, to na przykład wychodzi, że to już jest drugie, trzecie lakierowanie i ubezpieczyciel potrąca coś tam.
Nie, znaczy to zależy, bo na przykład generalnie nie wiem, czy wiesz, że mogą być nawet w Polsce jest prawo tak skonstruowane, że mogą być wymienione części Jeżeli w nowym samochodzie są wymienione części na nowe, to auto dalej ma 100% wartości.
No ale... Mhm. Okej, no dobra, no polskie prawo jest ciekawe, ale umówmy się.
Na przykład wklejasz dach.
Okej, aha. <laughs> Wklejasz dach.
Jest nowy?
Cak, cak.
Nie, no wklejasz, nie, to już dach się wkleja.
Aha. No dobra, nie znam się.
Generalnie już taka technologia jest, że się raczej klei dach.
Nie, a naprawdę, to jest to, więc zdarzają się i takie rodzynki gdzieś tam.
Oczywiście, no, to jest...
Dlatego na spokojnie wszystko trzeba brać logicznie. Ja uważam, że ten samochód ma ogromny potencjał.
Przede wszystkim jest bardzo zdrowy, bardzo fajny.
Jest...
Gdzieś tam są, <laughs> gdzieś tam były, tylko mówię, no tu przy uszczelkach ja uważam, że to jest wada fabryczna, bo z jednej i z drugiej strony tu przy uszczelkach coś tam rdzewiało, jakieś małe wżerki były i to identycznie z jednej i z drugiej strony, więc po prostu woda się zbiera dokładnie tak.
No powiedzmy, woda się może zbierać, jest źle skonstruowany.
Trzeba to jakoś mądrze tutaj, muszę to wymyślić, jak to zabezpieczyć i na przyszłość i tyle. A reszta tak naprawdę to, co było uszkodzone, ok, coś tam podrdzewiało i tak dalej, tak jest wszystko wymienione.
Przewiduję, za 2 tygodnie na lawecie będziecie go mogli zobaczyć, będziecie ją mogli zobaczyć w Poznaniu.
Dokładnie.
Tam czy chyba chcecie
Powietrze, nie powietrze, spuszczają kompresory powietrze.
A, dlatego trochę szumi. Co, no tutaj czekam na halę od ciebie, jak będzie gotowe, składamy, wyjeżdżamy, a później ci tylko przywożę na takie dopieszczenie. W międzyczasie zostaną zaprojektowane, a wy wybierzecie wszystkie elementy takie dekoracyjne, splittery, poszerzki, dyfuzory. To później zostanie ubrane, auto zostanie oklejone, zrobione car audio tak jak miało być w czerwonej, tapicerka zdemontowana, w środku zostanie to obszyte, jeszcze będą do tego heble. Postaram się załatwić szperę, no i tak auto już może godnie reprezentować cały ten projekt.
Dokładnie. Ja ze swojej strony postaram się wam to wszystko pokazać. Nie wiem, jak to będzie w komorze, ale no zobaczymy. No najwyżej będziemy wymieniać kamery. No trudno.
Takie szybki z kamer.
<laughs> Życie. Tak, <laughs> szybki z kamer. I tyle.
Trzymajcie się ciepło.
Pozdrawiamy.
Pa!
Cześć, hej.